Dzień dobry, nazywam się Artur Powałka i odpowiadam za współpracę z kanałem partnerskim Dynamics.
Dzień dobry, ja nazywam się Kamil Kubiczek i pracuję jako techniczne wsparcie sprzedaży w dziale Dynamics.
Dzisiaj będziemy opowiadać Państwu o kolejnym elemencie platformy biznesowej Microsoft Dynamics 365.
W dniu dzisiejszym opowiemy o aplikacji Field Service, czyli właśnie tak jak Artur wspomniał, części platformy biznesowej Microsoft Dynamics 365, która jest dedykowana wszystkim firmom, które posiadają w swoich szeregach pracowników terenowych, brygady terenowe, gdzie usługi lub produkty muszą być dostarczone do klienta i uruchomione na miejscu.
Mówimy tutaj o firmach serwisowych, ogólnie rzecz biorąc, które świadczą usługi na rzecz swoich podmiotów lub na rzecz innych podmiotów z pracownikami, którzy przemieszczają się w terenie i obsługują maszyny, obsługują pomieszczenia, obsługują wszelkie elementy, które wymagają podróży, pracy zdalnej i raportowania, rozliczania tej pracy.
Dzięki aplikacji wyślemy właściwe osoby, które mają właściwe kompetencje, we właściwe miejsce i tak naprawdę wyposażymy we właściwe narzędzia po to, żeby zminimalizować liczbę wizyt do klienta i żeby za pierwszym razem dana usługa czy dany produkt mogły być wdrożone.
Field Service pozwala na dopasowanie właściwych osób do potrzebnej usługi, pozwala na znalezienie właściwych osób, które są dostępne wtedy, kiedy nasz klient końcowy, wewnętrzny lub zewnętrzny tego potrzebuje, oraz pozwala na zaplanowanie ich pracy tak, aby cały dzień był optymalnie spędzony i żeby ta praca nie wymagała nadmiernych wizyt w biurze.
Dzięki zintegrowanej komunikacji, zautomatyzowanej komunikacji jesteśmy w stanie komunikować się z naszymi klientami nawet bez wysyłania żadnych informacji poprzez pracownika, tylko poprzez mechanizmy, które są dostępne w Field Service. Nawet w przypadku, gdy nasz pracownik utknie w korku, system będzie to już wiedział i poinformuje odpowiednich klientów o tym, że ten pracownik się troszeczkę spóźni.
Właśnie, chętnie chcielibyśmy się podzielić z Państwem konkretnym przykładem. Mamy już bardzo znane na świecie case study firmy Sodexo, firmy, która jest również znana na naszym rynku, firmy, która w Australii ma jeszcze szerszy biznes niż w Polsce i odpowiada za dostarczanie posiłków, za transport, za logistykę, która jest zlecana przez wiele firm oraz za obsługę pomieszczeń, sal konferencyjnych oraz innych urządzeń, które są wykorzystywane przez firmy z całego kontynentu.
Artur, może chciałbyś pokazać, przedstawić naszym widzom jakieś wdrożenie modułu Field Service?
Oczywiście, najciekawszym wdrożeniem, które w tej chwili funkcjonuje jako nasza referencja, jest wdrożenie w firmie Sodexo.
Firma Sodexo, znana na naszym rynku, w Australii świadczy szereg usług dodatkowych, zajmuje się transportem i logistyką pracowników firm zewnętrznych, zajmuje się obsługą zasobów szeroko rozumianych, obejmuje to salki, sprzęty firm zewnętrznych, zajmuje się oczywiście posiłkami, dostarczaniem tych posiłków, jak również dedykowanymi zleceniami na rzecz wielu podmiotów w całej Australii.
Czyli tak naprawdę firma Sodexo zaoszczędziła dużo czasu i dużo pieniędzy na tym, że mogli w sposób naturalny zarządzać swoim personelem, zarządzać swoimi zasobami.
Tak, dokładnie. To, co się dzieje u nich, oni mają bardzo duży zespół inżynierów zdalnych, którzy przemieszczają się po całym kontynencie, który zupełnie mały nie jest. I ci inżynierowie bez kontaktu ze swoją siedzibą są w stanie zdalnie przyjmować zlecenia, zdalnie te zlecenia obsługiwać i optymalizować trasy swojej podróży, co jest zupełnie niebagatelne przy takiej skali wyzwań.
Na sam koniec jeszcze chciałbym powiedzieć Państwu o IoT i możliwości wsparcia procesów field serwisowych właśnie urządzeniami IoT, gdzie zanim wystąpi jakaś usterka, urządzenia IoT są w stanie wysłać do narzędzia Field Service informację o tym. Taka informacja zostaje zgłoszona i przypisana do odpowiedniego technika.
Tak, żeby przybliżyć to na konkretnym przykładzie. Mamy przykłady oprogramowanych salek konferencyjnych, gdzie sprzęt w takiej salce zawiera pewną autodiagnostykę i jest w stanie przesłać informacje do centrali, w oparciu o które jesteśmy w stanie sprawdzić, czy sprzęt jest sprawny, czy wymaga jakiegoś serwisu, kiedy tego serwisu wymaga i w oparciu o te informacje przesłane przez Internet of Things za pośrednictwem internetu i naszej platformy Azure, gromadzimy te informacje i na podstawie tych informacji dokonujemy decyzji biznesowych i wysyłamy nasz personel.
Czyli lepiej zapobiegać niż leczyć.
Zdecydowanie.
Dziękujemy bardzo za uczestnictwo w dzisiejszym odcinku. Zapraszamy do zapoznania się z materiałami dodatkowymi oraz zapraszamy na kolejne odcinki na temat Microsoft Dynamics 365.
Dziękujemy i zapraszamy.